Cześć, ludzie, z tej strony Tanas i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Witam was na odcineczku z Koledzy zza Miedzy. Jak widzicie, mamy sierpień, nagrywamy sobie odcineczek o pierwszej prawie że 30. Jak to zawsze u mnie bywa, że z tej serii nagrywam sobie dosyć późno te odcinki. Nie mogłem się zabrać do tego nagrania, ale no w końcu trzeba było się zebrać, bo chłopaki potrzebują na rano save'a, tam więc czym prędzej. Tutaj wszystko poogarniałem sobie i gdzieś tu widzę, że piesek chodzi sobie. Dzień dobry, halo piesku, gdzie jesteś? No widzicie, stoi kubotka, mamy 3 sierpnia, tak więc termin rzepaku się nam kończy, tak więc musimy sobie rzepaczek czym prędzej zasiać. Tutaj piesek chyba na słomie śpi, ale co nie tylko teraz, może nie mogę się wysłowić, nie tylko siewami rzepaków się zajmiemy, ale jak widzicie, tutaj dosyć duże zmiany nam zaszły. Piesek sobie siedzi, patrzy na jaką hałdę tutaj nam wywalili. I widzicie, w końcu zaczęła się robota już z oborą. W końcu jakiś pierwszy wykop powstał. Powstał wykop pod fundamentu, widzicie, wszystko już zaplanowane. Tutaj chłopaki przerwę dzisiaj mają już do 15 robili i pojechali do domku, czym prędzej. No i jak widzicie, tutaj prawie, że już jest wykopane. Jeszcze tutaj chłopaki muszą troszeczkę podrównać, no i będziemy zalewali fundamenty. Tutaj wszystko robili tak jak należy. Widzicie, troszeczkę do dół jest, ale to w kolejnych odcinkach już możliwe, że coś już tutaj chłopaki będą sobie dalej działali. Wszystko pozaznaczone, wszystko powykupywane, trzeba będzie tą ziemię całą powozić, ale to wszystko z czasem. Dzisiaj zajmiemy się tym całym siewem rzepaku, no i rozlewaniem gnojowicy. Troszeczkę gnojowicy sobie rozlejemy, bo dosyć tej gnojowicy sporo właśnie mamy, nie w tej oborze, ale w tej 161 tysięcy litrów gnojowicy jest. Co tutaj do zmian zaszło, to na live sobie wykosiłem już rzepak cały. Zobaczcie, ile tego rzepaku tutaj mamy. Tutaj oczywiście leży jęczmień, ale tyle rzepaku udało nam się kosić, tak więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i pszenicy też mam dosyć sporo, bo 20, prawie 2000 litrów, tak więc naprawdę bardzo fajny wynik. Ale co by do obciągania, sobie zasiadamy do naszej kubotki, odpalamy, podnosimy wszyściutko i lecimy na pole. Będziemy sobie siali na polu 72, czyli obok gospodarstwa, tam więc czym prędzej tam sobie mykamy. Też już niedługo, czy jak ktoś był na ostatnim live'ie, to wie, że podziało się dosyć dużo. Oczywiście serdecznie pozdrawiam mojego top donatora, czyli Oniderlanda, bo naprawdę wrócił po paru miesiącach chłop i zrobił znowu rozpierdziel, tak jak on to zawsze robi. Miałem sobie cel, na którym zbierałem sobie na olej, do skrzyni, do 902. No i skończył ten cel, no i stwierdziliśmy tutaj na live, że ustawię sobie cel na nową kamerkę, na lustrzankę, żeby ta jakość kamerki była lepsza, bo na tych live'ach pisaliście mi, że mnie nie widać, tak więc no byłem w szoku, nie mówię, no fajnie naprawdę tam. I daj Boże, żeby teraz było wszystko w porządku. Na odcinkach też powinna być lepsza jakość z niedługo, tak więc też dosyć fajnie to będzie wyglądało. Czy ja nie ustawiłem sobie tu fowa? Bardzo możliwe, no tak jak myślałem. Oczywiście zmieniliśmy sobie silnik, jak widzicie, mamy siewnik już z ModHuba ogarnięty.
Tam zobaczymy, jak on będzie sobie tutaj dawał radę. Na razie sobie przyjedźmy tutaj pierwszy przejaździk, nie trzeba nic na B włączać, tak więc też czyż spoczko to powinno nam tutaj fajnie działać. Jeszcze jakbym sobie ustawił podnoszenie tego i tego, to by naprawdę fajnie było. Kubotka jeszcze nie jest ścipowana, tam więc czasem też sobie ją ścipujemy. Na razie, jak widzicie, robota się na gospodarstwie zaczęła z oborą. No to trzeba będzie troszeczkę pieniędzy w to włożyć. Niedługo trzeba będzie, wiadomo, zamówić gruszkę, fundamenty zalać. No i chłopaki będą tam jeszcze budowali takie ścianki, taki ala zbiorniczek, bo oczywiście będę miał ruszta w oborze. Tam no wszystko to trzeba ładnie sobie zrobić. Też serdeczne podziękowanie dla Bolka, bo naprawdę pomógł mi, pokazał mi po prostu, jak to się modeluje. Tak on to robi właśnie te etapy budowy, też będę sobie coś takiego właśnie robił. Tam też fajnie to powinno wyglądać, bo będziemy sobie stopniowo po prostu budowali tam oborę i dosyć fajnie to powinno nam tutaj wyglądać. Tak więc już mam tutaj pod kolejny odcinek projekt zrobiony, chociaż go troszeczkę może zmienię, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Ale ważne, że już coś się zaczęło dziać na naszym gospodarstwie, tam też bardzo, bardzo fajnie, że już ta obora w końcu się pojawiła. Miałem ją stawiać po prostu tak jak zawsze to się robi, że stawia się budynek i tyle, ale to była akcja na jeden odcinek, a chciałem sobie podzielić to fajnie na parę odcinków, żeby to też fajny klimacik miało, żeby to w miarę też realnie wyglądało, że tą oborę jednak stawiamy stopniowo, tak więc no daj Boże, żebyśmy do zimy tą oborę ogarnęli, to będzie naprawdę bardzo, bardzo fajnie, no ale postaramy się, żeby tam wszystko było w jak najlepszym porządku. Dobra, zasiejemy sobie ten rzepak. Ten rzepak będzie tylko na tym polu. Stwierdziłem, że tylko na tym polu sobie teraz rzepak zasieję, na innych będzie co innego. No bo chłopaków tam mam kukurydzę, tam tą kukurydzę też będziemy sobie ładnie cieli, ale to dopiero w kolejnych odcinkach. Tam widzę jeszcze chłopaków 30 z belkami stoi, widzę też belki zbierali. Też tutaj na live sobie kosiłem to pole, belki pozbierałem, też dosyć sporo belek mam, później wam pokażę, jak będziemy z gnojowicą jechali, bo gnojowicę będziemy lali tam na pole obok, czyli za tym pastwiskiem naszym. No i te krówki mleczne, które mam na pastwisku, przeniosę sobie do tamtej obory nowej już, jak ona będzie. No i te krówki, wiadomo, będą się tam później rozmnażały i elegancko. Czy coś dokupimy jeszcze? Może dokupimy, zobaczymy, ile tutaj sztuk będziemy tych krów mieli. No i oczywiście w krówki mięsne sobie też zainwestujemy tutaj, żeby właśnie na tym pastwisku sobie to stało. Co tutaj więcej? Będę chciał to sobie też może jakieś dofinansowanie ogarnąć, żeby zakupić sobie oczywiście maszynę, nie? Bo on przydałby mi się, po pierwsze, przydałby mi się paszowóz lepszy, bo już jednak jak postawię tą oborę i będę miał ten paszowóz, który mam aktualnie, to on będzie dosyć za mały do tego wszystkiego, żeby to wszystko ogarnąć, nie? Jednak na teraz jakby na trzy obory, znaczy no dwie obory i pastwisko, nie? To będzie ciężko już to wychodziło, żeby tego TMR-a tak w małych ilościach kręcić, bo jednak to tutaj na przewijanie trochę tego TMR-u nam schodzi tam, no trzeba będzie nad tym właśnie sobie tutaj pomyśleć.
Bo to się garnę w ogóle znikają mi nasiona. Tak niby sieje, a te nasiona... Dobra, lecą nasiona. Jest w porządku, dobra. Ładne, że ubywają, to więc co najważniejsze. Nie wiem, czym ten siewnik się różni od tamtego, ale no kazaliście, żebym sobie zmienił, to sobie zmieniłem. Na pewno nie ma tych talerzy do znaczników, no ale tam, to mi nie było akurat potrzebne, bo i tak nie robiłem, czy tych ścieżek, nie znaczników. Ścieżek i tak nie robiłem sobie, tak więc naprawdę to mi nie było potrzebne. Ale dosyć fajnie te nasiona ubywają. Wiadomo, że rzepaku nie wiadomo ile się niesie na hektar, tak chłopaki tam tonę zasiali. Ciekawe ile w ogóle z tego ukosili. A więc no tak to wszystko wygląda. Godzinka pierwsza 34. Naprawdę 3 godziny zbierałem się do tego nagrywania i mówię, ja pierdzielę. Może to rano nagram, ale mówię tak po chwili mnie złapał power i mówię, dobra, trzeba iść to nagrać, będzie z głowy. Odcineczek oczywiście oglądacie pewnie we wtorek, bo na poniedziałek będę miał odcinek z sąsiadów, na który również serdecznie zapraszam, jak ktoś nie widział, bo tam też fajna akcja się szykuje. Tak więc oczywiście serdecznie zapraszam. No ale na początku będzie odcineczek z sąsiadów, dopiero później właśnie oto z tej serii. Cyk fuch. No i co? Jak przyjdzie kamera, będziemy sobie ją testowali, jak to będzie z jakością kamerki. No też później jak sobie zmienimy kartę w komputerze, zmienimy sobie monitor na troszeczkę lepszy, na 1440p, żeby można było też filmy w lepszej jakości nagrywać, nie? Jednak już 1080 to przeżytek, teraz żeby coś troszeczkę stopień wyżej pójść, czyli w tych 2K będziemy sobie starali nagrywać jakieś odcineczki, też fajnie to powinno wyglądać, jestem ciekawy jakby to jakościowo wyglądało i będziemy sobie to sprawdzali, nie? Jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy i tak to właśnie wygląda wszystko. Idzie robotka, 47 motogodzin w Kubocie, proszę bardzo, no na 50 może będzie chipowana, no akurat na wymianę oleju pójdzie i na chipowanie. Zobaczymy, może się uda tak właśnie to ogarnąć, bo jednak troszeczkę tych pieniędzy też potrzebują na to oborę. Nie tylko to, co mamy teraz na koncie pójdzie, ale na pewno będziemy musieli sobie jeszcze kredyciku troszeczkę dobrać. A jeszcze mamy kredyt, tak więc no na to też trzeba zwrócić uwagę, żeby wszystko było jak należy. Naprawdę bardzo fajnie ten siewnik sieje, żadnych mijaków nie zostawia, wszystko jest w porządku, idealnie sieje sobie za tym. No teraz też jakoś jakbym zjechał, jakby, tak mi się zdaje, chociaż nie wiem. No podjedziemy sobie tutaj, podnosimy, nawracamy się i lecimy dalej. No tak parę minutek jeszcze sobie posiejemy i pójdziemy sobie, porozlewamy gnojowicę, bo takie 20 parę minut odcinka będę chciał sobie dla was z tego nagrać. No więc też spoczko. No sobie tą ziemię powywozić, ładnie wszystko wyrównać tam. No i pomału brać się za zalewanie fundamentu, nie? Żeby to też miało ręce i nogi oczywiście. Wszystko będzie robione stopniowo, a więc też bardzo, bardzo fajnie to będzie wyglądało.
Daj Boże, to wszystko ogarnę, a będzie w porządku. Ale naprawdę powiem wam tak szczerze, że myślałem, że nie ogarnę tego, to modelowania całego, czy jak to tam się nazywa, a ogólnie robię sobie to w tym programie AC3D i naprawdę dosyć spoko to jest. Nie jest to takie trudne tak naprawdę. Jak sobie już zaczniesz robić, to naprawdę jest spoczko. Tak więc będziemy mogli sobie teraz częściej takie rzeczy oczywiście robić, żeby to też fajnie tutaj wyglądało. A więc no na pewno będzie się działo. Jeszcze jakbym chałupę sobie otynkował, to już w ogóle było hit. <laughs> Ale no kto wie, może się uda. Nie mówię nie, bo wszystko się może tak naprawdę udać, nie? Na razie zróbmy to, co mamy zrobić i gitara. Tu będziemy mieli rzepak zielony, tak więc będą mogli chłopaki sobie już przewinąć, bo oni też już chyba tam do roboty za bardzo nic nie mają. Ja też jestem już po żniwach. O mój Jezus, urwało tłumnik. Jestem już po żniwach. Zostało mi do skoszenia soja na tamtym polu, ale to do soi to jeszcze troszeczkę trzeba przewinąć, bo nie wiem, na wrześniu albo na październiku, czy na listopadzie jest soja do koszenia, ale chyba możliwe, że na wrześniu. Tak więc no, w kolejnych odcinkach też zajmiemy się jakimiś pracami pożniwnymi. Porozlewamy sobie może dalej gnojowicę, coś pouprawiamy sobie, żeby też to fajnie nam tutaj poszło. Też fajnie, jakbyśmy mieli tego gruberka w końcu, bo ta talerzówka tak szczerze nie jest mi za bardzo potrzebna, więc może zrobimy sobie tak, że talerzówkę sprzedamy, a kupimy sobie gruber, bo ja mogę się wysłowić, ta godzina już chłop się miesza w słowach normalnie. Tak więc jakiś gruber może się pojawi na tej seryjce, zobaczymy. A bo ja tu chłopie tak będę chciał, to na pewno za 2 miesiące dosieję. Będę jechać bardziej o tutaj, jednak 3 metry może zostaw, nie wiadomo ile. O, i gitara siema. Też niedługo powinienem sobie w lutym ogarnąć ten agregacik, żebym już miał na gospie. W życiu realnym oczywiście. Do 902, to więc będziemy sobie to oczywiście ogarniali. No to nie mogę się doczekać, bo we wtorek właśnie kamera przychodzi i też zamówiłem sobie tego kamlinka, żeby te FPS-y na tym były lepsze. A jak będzie wszystko chodziło, bo jeszcze statyw sobie zamówiłem, żeby do biurka przykręcić. A jak będzie wszystko ładnie działało, to jeszcze zamówimy sobie coś takiego jak właśnie zamiast baterii w aparacie są takie adaptery, że jest taka bateria niby, czy tam jakiś akumulatorek i ten po prostu na kabel podłączany, nie? Przez zasilacz tam normalnie to idzie i sobie wtedy normalnie kamera jest jakby cały czas pod prądem, więc nie będzie też problemu żadnych że się bateria będzie ten rozładowywać, nie? No co bara też bardzo fajnie, bo nie dość, że będzie może lepsza jakość, tego jak patrzyłem na YouTubie, Bo zamówiłem sobie Lumixa G7. Patrzyłem sobie na różnych filmach na YouTubie, jak sobie to podłączali i tak dalej. I jeden gościu właśnie zrobił takie porównanie z tego Lumixa G7, no i z kamerki Logitech C920, to był właśnie też tak prześwietlony jak ja teraz na kamerce, na tym C920, a na tej kamerze, na Lumixie naprawdę miał takie zarąbiste kolory, że to jest hit, nie? Jak tak będę miał, to będę naprawdę szczęśliwy niezmiernie, bo jednak lampę mam dobrą, ale jednak coś tutaj nie wiem, coś tutaj nie idzie w parze, nie? Coś tutaj jest nie tak z tą kamerką. No jak wtedy już, jak będę miał to jeszcze, to już będzie naprawdę petarda, nie? Aby czekać na kartę i później zmieniać monitor i będzie petardinio, panie. I tak jest naprawdę na tym, zobaczcie, 110 FPS-ów prawie mam na tym kompie teraz, na tej karcie, którą aktualnie jeszcze mam. I tak naprawdę daję sobie radę wyśmienicie to wszystko, nie? Więc naprawdę nie ma na co tutaj narzekać, bo jednak dużo dało. Dużo dał ten nowy komputer. Niby stara karta, ale naprawdę dużo. Czuć różnicę, o tak. Czuć różnicę naprawdę. Jeszcze w tym streamowaniu trzeba będzie ogarnąć, bo tam czasami zdarzają się jakieś, znaczy dropy, nie dropy, tylko bardziej to jest zlagowane tipli jakby, nie? Na tych live'ach. Że to się czasami laguje, a z jakiej przyczyny to nie, bo ja zaciągłem powietrza za dużo. <laughs> Za 14 barów chyba zaciągłem. A naprawdę nasion tutaj, chłopie, prawie się nie ubywa, tak więc będzie taki wysiew, że to tak będzie od razu rosło ten rzepak. Łe, za bardzo zjechałem. Za bardzo mnie się zjechało, panie Stasiu. No tu niestety navigation nie mamy, tak więc no nie możemy na nawigację pojechać. Jakbyśmy jeździli Masejem, to moglibyśmy na nawigacji polecieć. No i co, tutaj do wymiany na gospie jeszcze też by mi pasowało zmienić sobie paszowóz i gruber. Czy gruber, co ja pierdzielę. I beczkę do gnojowicy, bo tą beczkę, którą już mam, to jest tak naprawdę mała. Już na te pola, które mam i tak dalej, to by fajnie jakby była troszeczkę większa beczka z większą pojemnością. Natomiast nad tym też będziemy musieli sobie tutaj pomyśleć, bo jak później sprzedamy 60, no to z taką beczką to już no lipa trochę, nie? Lipa, lipa, panie. Lepiej jakby coś większego było, żeby tutaj miały co traktory robić. To na razie niech zostanie ta. Może w kolejnym sezonie uda nam się coś już lepszego ogarnąć tutaj, nie? Dobra, pojedziemy sobie w tamtą stronę jeszcze i będziemy kończyli na razie te siewy. Polecę sobie do 60 i rozlewamy gnojowicy trochę za gospą, nie? To pole też trzeba. Jeszcze mam do sprasowania tamto jedno pole, no i te pole po rzepakach trzeba będzie tam ponawozić. Też sobie, ale to może w jakimś live'ie się zrobi albo coś. Też będę musiał w końcu oczywiście odpalić sobie live'a na tym save'ie, który ogarnął mi Dematix na kolonii, żeby też sobie tam ruszyć ładnie. Chociaż na rogatkach też bym pograł, nie powiem, że nie. A więc trzeba będzie coś takiego też może sobie oczywiście ogarnąć.
Aby można było sobie pograć. Tak, i nawet dosyć spoko te siewy szybko poszły, tak szczerze powiedziawszy, nie? No to zobaczcie, 15 minuta odcinka. Ja mam większe pół pola zasiane, tak więc tutaj poza odcinkiem chwila, moment i będę miał to pole skończone. Więc będzie elegancko. Tutaj też sobie gnojowicę rozlałem, uprawiłem, tak więc też spoko. To będzie tutaj nam rosło. Gra gitara. Zobacz, chłop jak równo nawet. Ty bez GPS-a, ja lecę, a zobacz. To ciekawe jak na minimapie to wygląda. Zaraz zobaczymy sobie. Ten siewnik tak dobrze sieje. Kurwa mać. To ulepszony model z Agromaszu im przysłali. Podmiankę zrobili. Pokaż jak to wyższy tutaj. No zobacz jak się chłopie sieje. Zobacz jak równo ty. Przez chwilę miałem laga, mówię, co jest ty? Coś tutaj poszło ewidentnie nie tak, ale wszystko jest w porządku, to najważniejsze. Może nie w tą stronę. Mi odwróciła się kamera i dlatego tak skręciłem nie w tą stronę kierownicą. Dobra, wycofamy sobie. Możemy opuścić. Mogłem pracownika niby zatrudnić, żeby to ogarnął, ale tu już nie ma sensu, bo i tak to jest parę przejazdów do zrobienia. Ale na razie lećmy sobie na gospę. Jak widzicie, słomy też już dosyć sporo mamy, a jeszcze jedno pole do sprasowania jest, tak, jak się nie mylę? Tak, jeszcze jedno pole do sprasowania jest, tak więc tych belek troszeczkę jeszcze będzie, ale nie ma aż nie wiadomo tak ile, ale zawsze coś jest, nie? Tej wykopy na pełnej. No tutaj troszeczkę ziemi już wywiezione jest, ale jeszcze trochę zostało jakby, nie? Ładnie, naprawdę będzie piękna obora tej stała. Zobaczycie, będziecie w szoku. Dobra. Pal mi tą 60. Stawimy sobie foba eleganckiego i lecymy. Trochę obrudzona 60 już, ale się umyje. Najwyżej podjedziemy pod karcher, jak będziemy z kolejną beczką jechać. Idziemy tutaj na pole. To gospodarstwo. I elegancko. Dobra, pokaż mnie to, jak to będzie rozlewało. Dobro gnojowica, ciepło jeszcze, to trzeba szybciej jeździć. <laughs> Ale rozlewanie naprawdę takim zestawikiem coś pięknego, nie? Robi wrażenie. Robi robotę beczuszka, nie? Dosyć fajną szerokość też ma, nie ma tragedii, nie? No ale ta pojemność jednak, zobaczcie. Jak gdzieś dalej na pole jechać, to więcej trzeba się ujeździć tak naprawdę za dolewaniem niż się rozleje tego pola, nie? Tak naprawdę.
No zobaczymy, możecie też napisać właśnie w komentarzu, jak to z tymi dofinansowaniami sobie tutaj zrobić na maszyny. Bo dofinansowanie na oborę mam ogarnięte, tak więc na spokojnie sobie to będzie zrobione, ale takie dofinansowanie na maszyny to nie mam pojęcia, nie? Możecie napisać, naprawdę. No bo z oborą mi pomogliście, jakie tam dofinansowanko ogarnąć i tak dalej, to wszystko mam tam ogarnięte, pozwolenia też są, tak więc bez problemu. Ale co właśnie z tymi maszynkami, nie? Jak to tam popchnąć, można by powiedzieć. No i tak 60, prawie 30 motogodzin nas na gospie zrobiła, jakby nie było, nie? Ważne, że w tą i w tą stronę robimy na tym polu, tak więc nie ma tragedii, nie? Nie dojedziemy tutaj do końca, to nic się nie dzieje, bo tak trzeba będzie tutaj poprzeczniaczek oczywiście sobie zrobić, nie? No i elegancko, kuńc. Lecimy po kolejną beczuszkę. I gra gitara. Daleko do jazdy nie mamy, tak więc pach, pach, pach. Gra gitara. Wykopy jak trzeba, panie. A tu usypali, chłopie, stożek taki, że... Dobra, ciągnij węża. O! Stąd nie łapie? Pozdro. Chociaż ciekawe, czy nie muszę wysiąść i wsiąść, wiecie? I może by złapało, ale dobra, i tak musimy nawrócić. No i to sobie podjedziemy bardziej tak, nie? Dobra, nie, jednak ciągnie. To musiałem po prostu lepiej podjechać sobie. Czy się wykręcimy tutaj? Nie, raczej nie. 60 nie ma jakiegoś skrętu za dużego. A to sobie cofniemy i bez problemu się wyrobimy. Tik fuch. Bardzo, bardzo fajnie mi się udało, jestem zadowolony z tego pomysłu tam właśnie w tej szopce, nie? Znaczy w tej stodole tak zwanej. Na rozsypanie tego zboża. Miała typowo zboże leży tam, rzepak miał leży po tamtą halą, ale zobaczcie, po tamtą halą ładnie sobie stoją maszynki, tak więc nie ruszaliśmy. Jeszcze by szabelki pozwozić siana. Ale to też do ogarnięcia. Na spokojniutko. Nie wiem, dokąd to rozlewało, tak szczerze powiedziawszy. Więc wjedziemy tutaj gdzieś. Ło, coś tego typu. Chociaż i tak chyba za blisko jadę. Chyba będę musiał sobie tak jechać, o. Nie wiem, czy nie za blisko, tak szczerze. Jakbym tutaj jechał, to może będzie dobrze, co? O, w przejazdach kombajnu tutaj wygniecionych. Będziemy sobie jechać, zaraz zobaczymy na minimapę, jak to wygląda. No trochę z nakładem jadę na pewno, ale lepsza dawka to będzie lepiej. <laughs> Plik fuch.
Idź. I tutaj też trzeba jakoś wjechać sobie. Jedźmy sobie tu. I będzie raczej w porządku. Nie powinno być żadnych problemów. Zobaczcie, jeszcze jedna beczka, jeden przejazd i będziemy mieli pole skończone. Tak więc sobie to sobie skończymy i gra gitara. Nie będzie 20 tam 5 minut odcinka, tak więc tak jakbym chciał, żeby było, tak właśnie będzie. Bo tutaj nie, tu to też na prosto pojechane, tak więc bez problemu. No tutaj trzeba będzie jeszcze ten poprzeczniaczek sobie pociągnąć. No to nawet więcej mi zostało, tak więc no teraz jednak troszeczkę się zmniejszyło pole. To i inaczej, nie? Dobra. Tylko tam na dole nie ma, nie? Jo, tam na dole tylko nie ma. Czy ja bym co cofnął może? Cofaj. Cofaj, cofaj, cofaj. Bardziej tutaj, o, widziałeś? Dobra, teraz zapnij bieg i rura. Ciekawe, czy dolało. Jak myślicie? No nawet się udało, ty. Jednak coś nie coś potrafię. Ja się nie chwalę i mam talent. Un, un. Ale teraz też na co fajnie ogarnąłem tak jakby wykopywanie dołów, nie? Bo nie umiałem tak naprawdę równać terenów i tak dalej, a to jest takie easy teraz tak naprawdę, nie? W tym farmingu zrobione, że hit. Teraz już normalnie się chce robić takie coś. Myślałem, że nie dam rady, żeby takie coś zrobić, ale jednak udało mi się to fajnie ogarnąć, nie? Zacznę. Tu widzicie, Bizon teraz tutaj stoi, bo jednak tutaj trzeba było bramę zamknąć, żeby nic nie przeszkadzało, no i tam sobie prasę wsadziłem. Ta prasa będzie nam tak jak potrzeba, trzeba będzie ją wyciągnąć tamtąd, ale Bizon też tam fajnie pasuje, jakby nie było, nie? Zobaczcie, z headerem sobie elegancko wchodzi. To jest tak naprawdę tego wózka nie musiałbym headeru odpinać i tak. To by mi starczyło to, co tam jest, nie? Teraz Bizona bym chował do tego i było elegancko, haj. Dobra, teraz bym chciał obczaić, gdzie muszę sobie wjechać, bo tak naprawdę to za bardzo nie wiem. A gdzieś tutaj? Stój, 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 chobeczka, stój. Nawet troszeczkę do dołu bardziej bym powiedział. Coś takiego? Jo, może być. Nawet możemy troszeczkę tu. O, tak, coś takiego możemy jechać i będzie elegancko się wylewało.
No i gra gitara. No i panie Stasiu. O, ale kubotka tam wygląda ładnie. Pięknie, naprawdę. Coś pięknego. Wszystko chodzi jak należy, tak więc to najważniejsze. No i zaraz będziemy mieli kunc. Kunc. Będziemy mieli nawiezione. Tutaj zasiane, tak więc bardzo fajnie. Robotka nam tutaj poszła dzisiaj. Tak jakbym chciał. Prawie druga i kończymy ten odcinek, trzeba iść spać, bo rano trzeba wstać i sąsiadów nagrać, żebyście mieli odcineczek na poniedziałeczek. Tak więc podjeżdżamy sobie do przodu leciutko. Przesiądka se tutaj brzdękoli. Proszę bardzo, tam elegancki. Jakby taką miniaturkę nam zrobił, zobaczymy. Pomyślimy nad miniatureczką jeszcze. A ja co? Myślę, że w tym odcineczku to na tyle. 25 minutek, mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to zostawiacie łapeczki do góry. Widzimy się w kolejnych odcinkach, na kolejnych etapach budowy, ale też na kolejnych pracach polowych oczywiście, bo naprawdę troszeczkę tego jednak jest. Tak więc łapka w górę, subik na kanale. Miłego wtoreczku wam życzę i trzymajcie się następnego. Cześć!